Cześć, tu Maciek z zespołu O C N. Kochani, już za moment wszystkie informacje o reedycji, współpracy z Jamalem i naszej przyszłości. Dokładnie tu. Nie ma co ukrywać, że, że byliśmy na spotkaniu dość dużym w, w Hamburgu, takim podsumowującym tą płytę. No i tam jest bardzo prosty argument, że patrzymy, co się wydarzy w Polsce. Polska musi tutaj jakby odpalić, żebyśmy działali gdzieś dalej. W pierwszym kwartale sprzedaliśmy w internecie pięćdziesiąt chyba dwa i pół tysiąca plików. W drugim kwartale sprzedaliśmy osiemdziesiąt osiem i pół tysiąca plików. Ciężko powiedzieć, czy jesteśmy sytuacją usatysfakcjonowani, czy nie. Natomiast na pewno jesteśmy zszokowani, że mimo żadnych ruchów taka sytuacja miała miejsce, jaka miała. Nie ma też co ukrywać, że plany dość mocno nam pokrzyżowała definicja. To, że ten utwór się pojawia, pojawił i tak zapalił, mówiąc żargonem tutaj muzycznym, sprawiła, że propozycji koncertowych jest bardzo wiele. Ciężko nam powiedzieć, z którymi się wyrobimy, z którymi nie, więc najprościej na świecie O C N kropka P L na Facebooku lub O C N band kropka com. Bądźcie z nami, bądźcie blisko, a my oczywiście podzielimy się wszystkimi świeżymi informacjami na bieżąco.
W tym, czym już nie są.
Kompletnie nie wiem, co, w którą stronę ruszymy, jeśli chodzi o, o, o tutaj osobę producenta. Bardzo fajnie nam się sprawdził ten, ten, ten system pracy, jaki mieliśmy przy Waterfall, że najpierw wzięliśmy numery na trasę, zagraliśmy trasę, podejrzewam, że będzie to trasa jesienna w tym wypadku. E, przeczołgamy te numery na prawo i lewo na żywo, będziemy mieli pewność, że aranże są takie, jak powinny być, że my jesteśmy przygotowani. E, no i wtedy pewnie będziemy podejmowali decyzje producenckie, chociaż nie ma co ukrywać, że już tak sobie podnosimy poprzeczkę i takie zmiany serwujemy przy każdej kolejnej płycie, że, że ciężko będzie teraz czymś zaskoczyć, ale mam nadzieję, że może nam się uda.
Jak ja.
Każdy, kto uważa, że pisanie po angielsku jest łatwe, to, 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 to ja tego kompletnie nie podzielam. To jest bardzo dużo roboty, żeby napisać teksty o czymś i żeby było, były one napisane w sposób jakiś intrygujący i ciekawy. No, ja wywodzę się z tej szkoły, dość często to powtarzam, Jan Rykowskiej, gdzie, gdzie słowo jest na wagę złota i mam nadzieję, że tutaj przy, przy współpracy z Maćkiem Fisnerem właśnie na płycie Waterfall nam się to udało, ale to była naprawdę horrendalna ilość roboty, żeby tak poukładać te klocki w języku, którego nie znamy. To nie jest nasz język, w którym myślimy, w którym, w którym znamy wszystkie czarcie zapadki i sztuczki tutaj powiedzmy językowe, żeby się w tym tak swobodnie poruszać jak w języku polskim. Jest to jakieś wyzwanie, żeby ruszyć tą drogą jeszcze raz, no ale z drugiej strony mamy też piosenkę Definicja, która pokazała, że, że jednak moc języka polskiego jest, jest, jest wielka i że e, mimo, że no nie ma co, co, co narzekać na tutaj rozwi- i, i odzew i, i rozdźwięk piosenki Waterfall, e, no to, no to definicja też żyje własnym życiem i, i dostajemy bardzo dużo sygnałów, że jednak zrozumiałość tego tekstu jest dla ludzi bardzo istotna, więc, że tak powiem, jesteśmy w szpagacie.
Wiecie co, fajnie się gra naprawdę na tych dużych scenach, na tych dużych plenerowych imprezach i tak dalej, natomiast e, imprezy, które są w małych, ciasnych klubach, to jest jednak coś, co bardzo weryfikuje, wiesz, pozycję, w jakiej, w jakiej jesteśmy. Plan był taki, że w tej chwili mieliśmy się skupić tylko i wyłącznie na, na, płyt, na płycie nowej, żeby, żeby właśnie od, od jesieni ruszyć w trasę klubową. Na pewno w trasę klubową ruszymy, a niespodzianki w postaci koncertów letnich na pewno pojawią się jeszcze u nas na profilach, o których wspominałem, no bo propozycji dość dużo się pojawia.